Poszło.
Cześć wam, druhowie strażaki. Jak wiecie, jakiś czas temu była ściągnięta stara syrena na dachu, która była oczywiście. No i miała być sprawdzona, czy działa. No, udało się dzisiaj ją wyciągnąć z graciarni, to jest nic. Jak widać, syrena już jest podłączona. Została wcześniej oczywiście sprawdzona, czy obudowa nie ma przybicia. I właśnie nastąpi uruchomienie. Także zatykajcie już.
Lecisz! To była niekontrolowana próba syreny. Dziękujemy za uwagę.
Jezu, ale
Ale bebechy, nie?
No. Ja to muszę oglądać.
Co jest?
Pokaż to, jak to wygląda.
No ja nie mogę wyłączyć.